Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiejszy vlog będzie troszeczkę inny niż zazwyczaj, bo wcześniejsze moje vlogi były z jakiegoś danego miejsca, a ten będzie z całego tygodnia. W tym tygodniu nie jechałam właśnie nigdzie z moim mężem, bo on cały czas pracował i miał tylko jeden dzień wolnego, więc w tą niedzielę byłam z moją koleżanką sobie robić, wytwarzać ikebanę, czyli taką sztukę właśnie układania bukietów w stylu japońskim. Oraz byłam wcześniej też na siłowni, bo chodzę 2 razy w tygodniu na siłownię. I dzisiaj właśnie przyjechałam z mojej szkoły językowej. Zrobiłam troszeczkę takich mini właśnie filmików z mojej szkoły. Nie pokazywałam nikogo tam na tym filmiku, tylko będzie budynek mojej szkoły oraz urywki mojej drogi do szkoły i z szkoły. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba taki trochę inny vlog, więc zapraszam. Właśnie jedziemy sobie na siłownię. Jeśli będzie pusto, to będę chciała Wam pokazać, jak wygląda tutaj w Japonii siłownia. U nas już jest wieczór, 21, bo my zawsze idziemy po pracy i po mojej szkole właśnie na siłownię, bo wcześniej nie mamy czasu, więc zapraszam do oglądania. Chcę Wam również pokazać tory, jak wyglądają na środku ulicy, tutaj w naszej dzielnicy. Właśnie będzie przejeżdżał pociąg i zawsze tam w oddali jest strzałeczka, w którą stronę właśnie będzie odjeżdżał pociąg. Właśnie tutaj na stacji się zatrzymał. U nas ogólnie jedzie pociąg taki lokalny bardziej, bo to jest stara linia z pociągiem. Właśnie sobie jedziemy. Tutaj mamy po prawej wielki Aeon Mall, gdzie czasami właśnie robię sobie zakupy, bo lubię chodzić do takiego sklepu Seria i GU. Ogólnie chciałam również Wam pokazać moją dzielnicę w sumie już nocą. Już nie ma tak za bardzo ludzi, bo wszyscy są w domach, bo jutro jest normalny piątek, więc za chwilkę pokażę Wam siłownię.
Nawet tutaj się znajdują płatki sakury. Ogólnie jesteśmy na parkingu właśnie.
なんかちょっと冬から3回風邪ひいて、レジンのあれが好きで、ちっちゃいアクセサリーいっぱい作ってる。同じように。
Właśnie przyszłam niedawno z mojej pierwszej lekcji z Ikebany. Chciałabym Wam pokazać właśnie, jak wyglądały te zajęcia w środku. Była też tradycyjna japońska muzyka. Ja również stworzyłam swoją pierwszą ikebanę. Chociaż moja ma taki początkujący styl, bo ja dopiero pierwszy raz w życiu robiłam. 2 lata temu już chciałam ją wytwarzać, ale niestety wszystkie szkoły były dość drogie. Ta jedyna jest taka właśnie w miarę tania, bo ja płacę za jedną lekcję 300 jenów. Tylko że muszę sobie jeszcze dokupić specjalne nożyczki do właśnie wykonywania ikebany. Więc chciałabym Wam również pokazać moją ikebanę, którą dzisiaj stworzyłam, bo można było ją zabrać do domu. Ogólnie atmosfera w tej szkole jest bardzo fajna, bo można było właśnie zabrać ze sobą to, co się stworzyło, plus bardzo pięknie zapakowali. Opakowania Wam już nie pokażę, bo zdążyłam wyciągnąć tę moją ikebanę, bo była już troszeczkę zniszczona przez to, że padał deszcz. Ale udało mi się na nowo ją jakoś wyprostować, te liście. Teraz 12 maja po Golden Weeku również będę chciała pójść na drugie zajęcia z Ikebany. Ogólnie chodzę na te zajęcia z moją koleżanką, którą poznałam właśnie w szkole językowej i ona mnie w to wciągnęła. I szczerze mówiąc nie żałuję, więc oglądajcie. Moja ikebana właśnie wygląda tak, że jest to taki prosty styl, jak widać tutaj na obrazku, bo mieliśmy do wyboru dwa obrazki. Ja wybrałam ten pierwszy, bo wydawała się łatwiejsza, zwłaszcza że nigdy tego nie robiłam wcześniej. No, wygląda troszeczkę zbliżenie właśnie do mojej ikebany, tylko że te właśnie ozdobne liście się inaczej układają, no bo jeszcze nie jestem na takim właśnie levelu. Ta szkoła Ikebany znajduje się w Arimatsu, jest to Midoriku, to jest bardziej na zachód ode mnie, gdzie właśnie ta ikebana składa się właśnie z tego liścia ozdobnego, że można wyginać go na różne strony. Do tego mam wysuszoną mimozę.
i białą chryzantemę z zielonym środkiem. Plus jeszcze dodali nam do tej ikebany taki słoiczek, bo ikebana musi mieć właśnie wodę. I ogólnie całość się prezentuje tak. Ogólnie chciałam się też z Wami podzielić właśnie, jak to wygląda, tak mniej więcej. Ogólnie jest to bardzo wciągające zajęcie. Więc polecam to zajęcie, jak się jest w Japonii. Można też właśnie się zapisać na kilkudniowe tylko takie szkolenia z robienia ikebany. Bardzo fajne zajęcie, więc polecam. Właśnie idę do mojej szkoły językowej. Tam w oddali widać właśnie już budynek mojej szkoły. Dzisiaj jest pochmurnie i pada deszcz. Właśnie wchodzę do mojej szkoły. Trochę głośno. Tutaj moja szkoła ma 9 pięter ogólnie. Tutaj się znajdują inne firmy właśnie. Teraz będę czekała na windę. Ja jadę na czwarte piętro. Również chcę pokazać Wam toalety w mojej szkole. Widać, jest taka nowsza technologia z szletem. Jest malutka, ale czysta. Tam właśnie w oddali jest mój pociąg. Ja już sobie wracam do domu. Teraz troszeczkę zaczęło padać. Jest około 20 stopni dzisiaj. Moja stacja jest malutka i stara, ale da się dojechać do centrum. Będę płaciła przez to, że przyjechałam na moją stację. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, to proszę lajkujcie mój filmik i pozostałe, te starsze również, bo chciałabym się z Wami podzielić to, co robię w ciągu tygodnia. W tym tygodniu nigdzie niestety nie jechałam, bo prawie cały czas pada, plus mój mąż był trochę zmęczony, bo ma tylko jeden dzień wolnego w tym tygodniu. Więc chciałam się spotkać właśnie z moją koleżanką, którą poznałam w mojej szkole językowej.
i spędzić fajnie czas. Więc jeszcze raz się powtarzam, że macie lajkować mój filmik i subskrybować. Jeśli również można, to chciałabym, żebyście podawali dalej, żeby inne osoby mogły obejrzeć mój kanał. Więc cześć!